Wrześniowe wakacje w Irlandii okazały się strzałem w dziesiątkę, a o tym, co tam widzieliśmy i kogo spotkaliśmy, opowiada ten film. Po przylocie do Dublina od razu ruszyliśmy na południe. Jeszcze tego samego dnia chciałem zobaczyć typowe, strome irlandzkie klify. I pewnie udałoby się tam dotrzeć przed zachodem słońca, gdyby nie to. Ruiny kościoła i zamku Cashel wydały się magiczne i wręcz przeraziły nas swoim klimatem. Zabrały nam jednak tyle czasu, że do Kerry dotarliśmy dopiero w środku nocy. Prawdziwe zwiedzanie rozpoczęło się więc dopiero następnego dnia.
Przemierzając zachodnie wybrzeże wyspy, czuje się bardziej śródziemnomorski klimat niż ten, którego można by się spodziewać po dalekim zachodzie Europy. Zwłaszcza wtedy, kiedy traficie na taką pogodę jak my. Po kilku dniach dotarliśmy do północnej części Irlandii. Co prawda przegnały nas tam bardziej ulewne deszcze niż plany, ale może to i dobrze. Pewnie inaczej nie poznalibyśmy przesympatycznej Brytany, Australijki, która dołączyła się do naszej irlandzkiej przygody.
Po wieczornym, niemal międzynarodowym turnieju w bilarda niestety trzeba było pożegnać się z Brittany, jak i powoli z całą Irlandią. Wróciliśmy do Dublina, by na drugi dzień zdążyć na samolot. I tak naprawdę stolica okazała się najmniej ciekawym miejscem całej wycieczki. Zabrudzone, tłoczne ulice jakoś nas nie zachwyciły, choć trzeba przyznać, że także i one miały swój niepowtarzalny charakter. Do Irlandii na pewno wrócimy jeszcze nie raz. Zielona Wyspa kupiła nas swoim klimatem i różnorodnością, pomimo tego, że tak naprawdę widzieliśmy jej tylko niewielką część.